Cześć kochani, w poprzednim odcinku mówiłem o tym, że cieleśni ludzie nie rozumieją ofiary Jezusa Chrystusa. I to jest główny przejaw cielesności. Nie umieją z niej otrzymywać tego, co zaplanował dla nas Bóg. Dzisiaj o uwielbieniu w duchu i w prawdzie. Z Ewangelii Jana 4 rzekła mu niewiasta: Panie, widzę, żeś prorok, ojcowie nasi na tej górze oddawali Bogu cześć, wy zaś mówicie, że w Jerozolimie jest miejsce, gdzie należy Bogu cześć oddawać. Rzekł jej Jezus: niewiasto, wierz mi, że nadchodzi godzina, kiedy ani na tej górze, ani w Jerozolimie nie będziecie oddawali czci Ojcu. Wy czcicie to, czego nie znacie. My czcimy to, co znamy, bo zbawienie pochodzi od Żydów, lecz nadchodzi godzina i teraz jest, kiedy prawdziwi czciciele będą oddawali Ojcu cześć w duchu i w prawdzie, bo i Ojciec takich szuka, którzy by Mu tak cześć oddawali. Bóg jest duchem, a ci, którzy Mu cześć oddają, winni Mu ją oddawać w duchu i w prawdzie. <clears throat> Oto reakcja Samarytanki na to, że rozmawia z prorokiem i pierwsze, o czym zaczyna rozmawiać, rozmawiać o czczeniu Boga, co jest dość jakby prawidłowym odruchem. I zaczyna od tego, że mówi, że wy mówicie, że w Jerozolimie jest miejsce, gdzie należy Bogu cześć oddawać. My mówimy, że jest inna góra, na której należy się oddawać cześć. I teraz, kiedy tutaj jest mowa o czczeniu Boga, o uwielbieniu Boga w Jerozolimie albo gdzie indziej, tu chodzi o przynoszenie ofiar w tym konkretnym miejscu, o którym Bóg powiedział też Mojżeszowi, w jaki sposób należy się przynosić ofiary. To nie jest mowa o jakiejś szczególnej modlitwie, czy śpiewaniu, czy czymkolwiek. To jest mowa o przynoszeniu ofiar. Religia Izraela była kultem ofiarniczym. Polegała na tym, że jeśli była przyniesiona ofiara krwawa, to wtedy to przynosiło Bogu cześć. Dlaczego w Jerozolimie? Tam była zbudowana świątynia i w świątyni stała Arka Przymierza, która była schowana za zasłoną w miejscu najświętszym. Że chodziło o to i w prawie mojżeszowym jest napisane, że zabite zwierzę brało się krew tego zwierzęcia i wchodziło się za zasłonę i kropiło się na Arkę Przymierza, dokładnie na wieko miłosierdzia. W momencie, kiedy było pokropione wieko miłosierdzia, w tym momencie były odpuszczone grzechy Następne, co trzeba było zrobić, arcykapłan, który tego dokonał, wiedział, że przebłaganie się dokonało na wieku miłosierdzia, dokonało się odpuszczenie win, ale on musiał jeszcze to ogłosić, musiał wyjść z miejsca najświętszego do ludzi i ogłosić to, że grzechy są przebaczone i Bóg błogosławi nas na kolejny rok, który jest przed nami. I ta cała akcja, ten cały akt nazywał się czczeniem Boga. Oczywiście, że tam były instrumenty, śpiewy, które to wszystko uzupełniały albo wzmacniały, tak, wzmacniały to jakby przeżycie, nadawały jakieś uroczystości tym wszystkim rzeczom, ale to było tym czczeniem Boga, tym uwielbieniem Boga, ta akcja przynoszenia ofiar. Samarytanie przynosili ofiary na swojej górze i nie wykonywali prawa mojżeszowego pod tym względem, że przy arce to wszystko musiało się wydarzyć i ta krew miała być wniesiona w miejsce najświętsze i to, co wszystko opowiedziałem, oni robili to wszystko po swojemu. Ale Jezus w 21 wersecie odpowiada: niewiasto, wiesz, że nadchodzi godzina, kiedy ani na tej górze, ani w Jerozolimie nie będziecie oddawali czci Ojcu. Czyli Jezus mówi, będzie moment, w którym nie będziemy przywiązani do miejsca fizycznego. I tak się stało w roku 70. Świątynia została zrujnowana i Żydzi od tego momentu przestali mieć możliwość czcić Boga tak, jak zapowiadał Mojżesz, który jest wciąż ich głównym prorokiem i do dzisiaj jakby bez krwi nie ma odpuszczenia win, ale też nie ma odpuszczenia win bez ofiary przyniesionej właśnie w świątyni w obecności Arki. I tutaj jakby nie miało znaczenia, czy to była Jerozolima, czy to było jakieś inne miejsce w Izraelu. Przez lata różne miejsca były tym miejscem czci. Na pustyni to był namiot, który poruszał się razem z Izraelem, ale najważniejszym miejscem była skrzynia przymierza z wiekiem miłosierdzia. W tej skrzyni były tablice przymierza schowane i laska Arona i manna, co wszystko symbolizuje różne rzeczy, ale teraz nie o tym. I w Jerozolimie właśnie było miejsce, gdzie to wszystko było, to stało i tam odbywało się to czczenie Boga. Ale przychodzi czas, kiedy to już przestaje mieć miejsce, bo Jerozolima jest zniszczona i już nie będzie się oddawało w fizycznym miejscu, tylko z fizycznego miejsca to przenosi się w duchowe miejsce, w duchowy wymiar. O to chodzi Jezusowi.
Tutaj nie chodzi, że modlitwa duchowa jakaś musi być i tak dalej, tylko z miejsca przenosimy się w duchowy wymiar, to jest ważne. I 22 werset mówi, wy czcicie to, czego nie znacie. <laughs> My czcimy to, co znamy, bo zbawienie pochodzi od Żydów. I teraz dlaczego Jezus tutaj mówi Samarytance, która jako wszyscy Samarytanie jakby z natury swojej gardziła żydowską nauką i ich wiara była samarytańska najważniejsza i Jezus mówi, wy czcicie to, czego nie znacie, bo zbawienie pochodzi od Żydów, czyli On umacnia, ty musisz poznać, ty musisz wiedzieć, jak u Żydów jest to wszystko postawione i ustawione, czyli zasady, które ustanowił Mojżesz, prawo, które nakazywało w ten odpowiedni sposób czcić, to był cień, to był praobraz rzeczy, które później nastąpiły. Czyli jeśli ty zrozumiałeś, jak czczą Żydzi i widzisz to i czujesz to, rozumiesz to, to tak samo rozumiejąc to, będziesz mógł w duchowy sposób, w duchowym świecie robić to samo, czcić tylko duchowo, rozumiejąc te wzory, które zostawił Izrael, zostawili Żydzi. I kiedy my to rozumiemy, przynosząc to rozumienie z fizycznego wymiaru w duchowy wymiar, my zaczynamy czcić w duchu. I w fizycznym wymiarze, to co musimy zrozumieć, kulminacją tego uwielbienia, czczenia Boga było pokropienie krwią wieka miłosierdzia. To była kulminacja. W tym momencie były odpuszczone grzechy, winy, dzięki którym Bóg dalej mógł nas błogosławić, Izraela mógł błogosławić i prowadzić dalej. To była kulminacja, usprawiedliwienie przez krew. I teraz, przenosząc to z fizycznego wymiaru w Jerozolimie w dzisiejszy wymiar Nowego Przymierza, tą kulminacją uwielbienia Boga jest chodzenie w usprawiedliwieniu, które my mamy za darmo z łaski, zbawienie, które jest z łaski. To jest kulminacja uwielbienia, chodzenie w tym, rozumienie tego i przyjęcie tej właśnie prawdy. I teraz 23 werset mówi: lecz nadchodzi godzina i teraz jest, kiedy prawdziwi czciciele będą oddawali Ojcu cześć w duchu i w prawdzie, bo i Ojciec takich szuka, którzy by mu tak cześć oddawali. Oto Jezus zapowiada to, o czym już powiedziałem, że już przenosimy się z miejsca fizycznego w miejsce duchowe. Tam w duchu Jezus przyniósł swoją krew w niebiańską świątynię i ta krew przemawia tam, jest napisane lepiej niż krew Abla. Krew Abla, dlaczego takie porównanie? Bo krew Abla mówiła o zemście, że trzeba się pomścić za to morderstwo. Natomiast krew Jezusa mówi o wiecznym usprawiedliwieniu i to jest ta kulminacja, w której my musimy przebywać. Wierząc w to, sam fakt uwierzenia w to powoduje, że my Boga czcimy. Czcimy za Jego ofiarę, czyli religia Izraela była zbudowana na ofierze, wszystko było wokół ofiary. Nasza wiara w Nowym Przymierzu też musi być zbudowana wokół ofiary. My gromadzimy się duchowo wokół ofiary Jezusa Chrystusa, dzięki której jesteś usprawiedliwiony cały czas. I wierząc w to, że ty jesteś usprawiedliwiony przez wiarę w Jezusa Chrystusa dzięki Jego krwi, przyjmując to usprawiedliwienie, ty czcisz Boga. I to jest nazywane jest pokutą, metanoją w Nowym Testamencie, kiedy ty przyjmujesz w swoim umyśle, że jesteś usprawiedliwiony. Ludzie często na przykład przepraszają Boga za swoje grzechy, kają się, biją się w piersi, ale nie wierzą, że ich grzech został odpuszczony, wina została darowana. I ta pokuta nie jest tą biblijną pokutą. Biblijną pokutą jest uwierzenie, że twoje grzechy są darowane przez świętą krew Jezusa. Otóż oddawanie w duchu to kiedy my duchowo, wierząc w sercu, przychodzimy do tronu łaski, który jest w niebie teraz. My stoimy przed tronem łaski w duchu teraz. My możemy przyjść i przychodzimy przez tron łaski. Ja teraz mówię to i wierzę, że jestem przed tronem łaski, z którego płynie na mnie i teraz też na was wszystkich. Na nas płynie usprawiedliwienie, moc miłości i usprawiedliwienia, które zdobył Jezus dla nas na krzyżu. Czczenie w prawdzie to jest czczenie poprzez przyjęcie prawdy, którą przyniósł Jezus Chrystus. Jezus mówił, poznacie prawdę, prawda was wyswobodzi. Jezus mówił, ja jestem prawdą. Jezus wskazywał na prawdę nie jako na zbiór różnych zasad. Jezus mówił o prawdzie, że to On przyniósł prawdę o zbawieniu, o nowym życiu, o wszystko, co On dokonał. I kiedy my to poznajemy, kiedy poznajemy Jezusa, My jesteśmy w prawdzie. I takie poznawanie Jezusa i poznawanie prawdy jest uwielbianiem Boga. Czyli teraz poznając prawdę, słuchając to, co na przykład nauczam i badając Słowo, my czcimy Boga, my uwielbiamy Boga w ten sposób. 24. Bóg jest duchem, a ci, którzy Mu cześć oddają, winni Mu ją oddawać w duchu i w prawdzie. Tutaj znów Jezus umacnia to, że nie do góry jesteśmy przywiązani, nie do Jerozolimy, nie do Izraela w tym momencie, nic, jakby nie jesteśmy, jakby nie będziemy przywiązani. My będziemy przywiązani do tego, co jest w duchu, w duchowej rzeczywistości. Tam u Boga jest krew Jezusa, która cały czas przemawia o Twoim usprawiedliwieniu. Kiedyś Żydzi przynosili na ofiary zwierzęta, były zabijane i to codziennie była poranna i wieczorna ofiara. Jezus umarł, Jezus został ukrzyżowany w godzinie porannej ofiary, a oddał ducha i umarł w godzinie wieczornej ofiary. W tym momencie, kiedy Jezus wisiał na krzyżu, to te ofiary codzienne też wykonały się w krzyżu Jezusa. Czyli Żyd nie mógł uwielbić Boga prawdziwie, nie przynosząc ofiary w świątyni. Więc my nie możemy prawdziwie uwielbić Boga, nie odnosząc się do ofiary, nie wierząc w ofiarę Jezusa. Jeśli my tego nie przyjmujemy, nie wierzymy, nie wyznajemy ofiary Jezusa, to nasze uwielbienie nie jest prawdziwe, nie jest w prawdzie. Czy tutaj znów jest mowa o tym, że tak, my możemy o tym wszystkim śpiewać, że śpiewanie, modlitwa powinna nas ku temu prowadzić. Ona nas prowadzi ku temu. I jeśli na przykład śpiew, modlitwa w kościele nie pokazuje tego, nie prowadzi nas w tę rzeczywistość, to to nie jest to uwielbienie, o którym mówi Jezus. I co ciekawe, 25 werset mówi, rzekła mu niewiasta, wiem, że przyjdzie Mesjasz, gdy on przyjdzie, wszystko nam oznajmi. I Jezus odpowiada, 26. Ja, który mówię z tobą, jestem nim. To jest niesamowite, bo to jest bardzo rzadki moment, kiedy Jezus otwarcie przyznał się, że jestem Mesjaszem. Faryzeusze go pytali, Żydzi go pytali, różni go pytali o to, czy jesteś Mesjaszem, powiedz nam. Na sądzie był pytany. I nigdzie on wprost tak nie wyznawał, tak jak tutaj. Powiedział to przy okazji mówieniu o czczeniu go. W tym kontekście, o którym mówimy.
Usprawiedliwienie, które niesie do Samarytanki, tej nacji, którą Żydzi gardzili. Hebrajczyków 4,16. Przystąpmy tedy z ufną odwagą do tronu łaski, abyśmy dostąpili miłosierdzia i znaleźli łaskę ku pomocy w stosownej porze. I tutaj jest ta mowa o tym tronu łaski w miejscu najświętszym, gdzie przychodzi się do tronu łaski, który teraz jest w duchowym świecie, w duchowej rzeczywistości. Tam w duchu jest ten tron łaski, na który to wieko miłosierdzia tutaj jest nazwane tronem łaski u Hebrajczyków. Tam była kropiona krew, po której było ogłaszane odkupienie i to musiało się powtarzać rocznie. Teraz to było raz złożone i jest ogłoszenie tego zbawienia. Jest napisane, kiedy my przychodzimy odważnie do tego tronu łaski, to my znajdziemy zawsze pomoc w stosownej porze. W duchu, wierząc w to, przychodzę, kiedy wierzę w to i wyznaję to, wierzę w to, ja otrzymuję pomoc w stosownej porze. Hebrajczyków 10, 19, 25. Mając więc, bracia, ufność, iż przez krew Jezusa mamy wstęp do świątyni drogą nową i żywą, którą otworzył dla nas poprzez zasłonę, to jest przez ciało swoje oraz kapłana wielkiego nad domem Bożym, wejdźmy na nią ze szczerym sercem, w pełni wiary, oczyszczeni w sercach od złego sumienia i obmyci na ciele wodą czystą. Trzymajmy się niewzruszenie nadziei, którą wyznajemy, bo wierny jest ten, który dał obietnicę, i baczmy jedni na drugich w celu pobudzenia się do miłości i dobrych uczynków. 19 werset to powtarza. My mamy wstęp do świątyni. Jakiej świątyni? Tej świątyni duchowej, która jest w duchu, ona wciąż jest. I przez krew Jezusa mamy tam wejście. I 20 werset, drogą nową i żywą, która otworzył nas przez zasłonę, to jest przez ciało swoje, czyli to jest mowa o świątyni, to jest tak naprawdę mowa o miejscu najświętszym, gdzie kiedyś mógł wchodzić tylko arcykapłan, a nagle w liście do Hebrajczyków, Hebrajczycy, którzy bardzo dobrze rozumieli, że to jest miejsce zakazane dla wstępu komukolwiek poza arcykapłanem, i nagle Hebrajczykom, którzy to rozumieli, słyszą raptem, my mamy wstęp w to miejsce.
Kiedy był pisany list do Hebrajczyków, to świątynia jeszcze jerozolimska stała, czyli oni sobie wyobrażali, że oni mieli taką władzę i moc, że tak naprawdę w swoich umysłach musieli rozumieć, że nawet do tej ziemskiej świątyni mogliby wejść jako, powiedzmy, jako arcykapłan, bo ona tak naprawdę już nie miała znaczenia żadnego duchowego, a tutaj do świątyni, która ma większe znaczenie niż ziemska świątynia, on mówi, mamy wstęp do tej świątyni. Drogą nową, poprzez zasłoną, która jest ciałem Jezusa i teraz ta zasłona, która oddzielała ludzi od Boga, teraz Jezus jest. Dlaczego była ta zasłona? Żeby świętość Boga nie wymordowała Żydów, uczestników nabożeństwa na przykład, tak? Którzy przychodzili, albo uczestników modlitwy, którzy przychodzili, by się tam modlić. Jezus przyjął cały gniew Bożej świętości na siebie i On jest tą zasłoną. 21. Oraz kapłana wielkiego nad domem Bożym. Wejdźmy na nią ze szczerym sercem. I teraz jak wchodzimy? To widzimy. W pełni wiary, oczyszczeni w sercach od złego sumienia. O czym tu jest mowa? Wchodzimy z oczyszczonym sumieniem, czyli wierząc w totalne usprawiedliwienie, które tam znalazło się. Jesteś usprawiedliwiony, Bóg cię kocha, Bóg się nie gniewa na ciebie. Bóg cię błogosławi. Czyli czcimy Boga, kiedy chodzimy w zrozumieniu usprawiedliwienia. Jestem usprawiedliwiony, jestem uświęcony, jestem, niezależnie od tego, czy radzę sobie w życiu, czy nie, jesteś usprawiedliwiony. I Bóg widzi ciebie jako osobę uświęconą i świętą. I 23. Trzymajmy się niewzruszenie nadziei, którą wyznajemy, bo wierny jest ten, który dał obietnicę, czyli mowa jest o tej wyznawanie wiary, nadziei, którą mamy w Jezusie Chrystusie. I to jest też odnosi się do tego uwielbiania, czczenia Boga. I 23 werset mówi, nadziei, którą wyznajemy. To jest słowo wyznajemy, które niedużo razy się spotyka w Nowym Testamencie, które z greki dokładnie można przetłumaczyć jako mówienie tego samego, tych samych rzeczy. Tu mowa jest, odnosi się do tego, czego uczył Jezus, co tłumaczyli apostołowie o zbawieniu z łaski, o życiu w łasce, o usprawiedliwieniu, które dał nam Jezus i ta moc usprawiedliwienia, która płynie z Jego ofiary, cały czas Ciebie oczyszcza i pomaga przyjmować pomoc, stosowną pomoc o stosownej porze. Więc uwielbimy Jezusa w ten sposób, że przyznajmy teraz Mu rację <laughs> Jego nauczaniu, że Jezu, Ty jesteś naszym Zbawicielem. Dzięki Twojej krwi jesteśmy usprawiedliwieni, jesteśmy oczyszczeni, jesteśmy uwolnieni od mocy ciemności, bo kogo Syn wyswobodził, ci prawdziwie są wolni. Jesteśmy wolni i dziękujemy Ci za tę wolność, tę czystość, którą mamy w Tobie. Dziękuję Ci, Jezu, za każdego, kto to teraz słyszy i też wyznaje razem ze mną, że jesteśmy czyści, oczyszczeni w naszym sumieniu i przez to wszelkie błogosławieństwo niebios też nas ściga. Bóg nas błogosławi, bo zawsze jest błogosławieństwo dla usprawiedliwionych. Dziękujemy Ci, Jezu. Niech Twoje imię będzie uwielbione za tę krew i za Twoją doskonałą ofiarę. Amen. Błogosławię Was, kochani. Wyślij dalej ten fragment komuś, polub. Dzięki tym kciukom, które dajesz pod każdym filmem, to YouTube promuje te filmy. Każdy komentarz jest mile widziany, nawet zwyczajne dziękuję albo jakieś przemyślenie, napiszcie, co was dotknęło, jaka myśl ciebie dotknęła. Niech cię Bóg błogosławi.
I mocno podlał je krwią. Nasienie na siew, niech zapada w duszę i daje plon.